Pióra ptaków. Pióra pokrywają ciało ptaków. Pióra to wytwory naskórka. Pióra są zbudowane z białka keratyny. Pióra są narządami homologicznymi do łusek gadów. Czym są narządy homologiczne? Narządy homologiczne oznacza to, że są to narządy różnych zwierząt, które mają taki sam zasadniczy plan budowy, takie samo umiejscowienie i pochodzenie, natomiast mogą pełnić zupełnie odmienne funkcje. Czyli tak jak w przypadku gadów były to łuski, tak w przypadku ptaków są pióra i o ile łuski i pióra pełnią różne funkcje, są one narządami homologicznymi, czyli takimi, które mają wspólne pochodzenie. Pióra ptaków mają bardzo różną budowę. Wyróżniamy pióra konturowe oraz pióra puchowe. Do piór konturowych zaliczamy lotki, sterówki oraz pióra pokrywowe. Oddzielną grupą są pióra puchowe, które różnią się budową od tych poprzednich. Pióra konturowe. Pióro konturowe ma oś zbudowaną z długiej stosiny i tkwiącej w skórze dudki. Ze stosiny sterczą gałązki, czyli promienie, a od nich odchodzą listewki, promyki i haczyki. Te promyki i haczyki zazębiają się ze sobą, w ten sposób tworząc chorągiewkę pióra. Do piór konturowych zaliczamy lotki, sterówki oraz pióra pokrywowe, inaczej okrywowe. Lotki są to pióra skrzydeł. Sterówki są to pióra ogona, które służą do sterowania lotem. Natomiast pióra pokrywowe, inaczej okrywowe, są to te pióra, które okrywają ciało ptaka. Pióra konturowe lotki również są zróżnicowane. Lotki to pióra skrzydeł. Jak sama nazwa mówi, lotki służą do lotu. Wyróżnia się w nich lotki pierwszego rzędu oraz lotki drugiego rzędu. Lotki pierwszego rzędu są to te najdłuższe, które rosną na ręce, czyli na tej najdalszej części kończyny górnej ptaka. Natomiast lotki drugiego rzędu, one rosną jakby na przedramieniu, w cudzysłowie na przedramieniu, ponieważ to jest ta część bliższa tułowia ptaka. Ta rycina dokładnie pokazuje, że zależnie od rodzaju lotek są one albo trochę krótsze, albo trochę dłuższe. U latających ptaków lotki mają asymetryczne chorągiewki. Z tego powodu przekręcają się wokół własnej osi podczas uderzeń skrzydłami. Dzieje się tak dlatego, że ich tylna, szersza część chorągiewki napotyka większy opór powietrza, dlatego że ma większą powierzchnię. Lotki odpowiednio się na siebie nachodzą, tak jak listewki albo żaluzje. Pióra podczas ruchu skrzydła w dół zapierają się o siebie i tworzą szczelną powierzchnię odpychającą się od powietrza. Natomiast w trakcie ruchu powrotnego ta żaluzja się otwiera, przepuszczając powietrze przez szczeliny. Czyli podczas ruchu skrzydła w dół żaluzje są zamknięte, natomiast w trakcie ruchu powrotnego żaluzje są otwarte.
Podsumowując, podczas opuszczania skrzydła lotki tworzą zwartą powierzchnię i nie przepuszczają powietrza i dzięki temu mogą wytwarzać siłę nośną, natomiast podczas unoszenia się skrzydła pióra są ustawione w taki sposób, tak jak otwarte żaluzje, że powstają między nimi przerwy i dzięki temu nie stawiają oporu podczas ruchu w górę. Budowa piór umożliwia łatwe przywracanie ciągłości uszkodzonej powierzchni aerodynamicznej. Ptak, czesząc dziobem upierzenie, w cudzysłowie zapina rozdzielone haczyki i promyki. Tutaj mamy promyki, tutaj mamy haczyki i one, jak one się rozdzielają, no to ptak, czesząc dziobem pióra, je z powrotem zapina, żeby ta powierzchnia aerodynamiczna ona była zwarta. Czasem można zaobserwować ptaki, jak właśnie wykonują takie charakterystyczne ruchy czesania własnych skrzydeł i to jest właśnie zapinanie promyków i haczyków. Pióra konturowe sterówki. Sterówki są to pióra ogona, które służą do sterowania lotem. Pióra konturowe okrywowe. Pióra okrywowe, jak sama nazwa mówi, są to pióra, które okrywają ciało ptaka. Pióra puchowe. Pióra puchowe to po prostu puch. Nie mają one stosiny i chorągiewki. Pióra puchowe są pozbawione struktur szczepiających, czyli haczyków i promyków. Miękkie promienie w przypadku tych piór tworzą pęczek rozchodzący się z wierzchołka dudki. Dudka jest to ta część osi pióra, która znajduje się w skórze ptaka i w przypadku piór puchowych z tej dudki od razu wychodzą promienie. Podsumowując, pióra puchowe są pozbawione stosiny i chorągiewki, czyli tych dwóch elementów, które są teraz zaznaczone na ekranie, oraz są pozbawione struktur szczepiających, takich jak promyki i haczyki. Pióra puchowe tworzą puch. Puch jest to warstwa termoizolacyjna. Dzieje się tak dzięki powietrzu uwięzionemu w plątaninie nitkowatych promieni. Zatem to powietrze, które znajduje się między promieniami, ono tworzy warstwę izolacyjną, która zapobiega utracie ciepła przez ptaki. Pióra ptaków nie tylko tworzą powierzchnię lotną oraz ułatwiają zachowanie stałej temperatury ciała, ale także są używane do ozdoby jako ważny element rozpoznawczy gatunku.